Witam w ponownym nagraniu, witajcie, witajcie, słuchajcie, ten obraz zmienia swoje oblicze, zmienia swój charakter. Jest zupełnie, że tak powiem, teraz się zrobił interesujący, moim zdaniem troszeczkę bardziej interesujący niż był poprzednio. Ale troszeczkę znowu idę w jakimś niektórych miejscach w no niekoniecznie dobrym kierunku, ale tak to bywa. Witajcie, to jestem ja, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Słuchajcie, nie jest tak do końca, że wszystko nam się ma podobać i pewnie niektórzy z Was powiedzą, szczególnie ci, którzy rozpoczynają swoją przygodę z malowaniem, powiedzą, no czego facet się czepiasz, kurczę, chciałbym tak namalować taki obraz i w taki sposób go prowadzić, jak ty to robisz. No tak, no jest to pewnie, wynika to pewnie z jakichś doświadczeń, z jakichś umiejętności już nabytych i tego, czego oczekujemy już w tym. No, każdy z nas jest na jakimś innym momencie takiego rozwoju, powiedzmy, na ścieżce, na tej linii, czy tam, jak to tam inaczej określić. Dlatego to jest z tym różnie i dlatego jest to tak interesujące i tak wciąga, że chciałoby się poprawiać, chciałoby się zmieniać no i tak to jest. Niejednokrotnie będzie u Was też tak będzie to wyglądało, że będziecie po prostu bardziej lub mniej zadowoleni z efektów swojej pracy. Ten poprzedni obrazek jakoś tam machnąłem i bardzo fajnie poszło, a teraz tu widzę, że będę, no to będzie <laughs> jeden z tych, może dlatego, że tak sobie nałożyłem takie ramy tej geometryzacji tej powierzchni, tej kompozycji obrazu i dlatego może w ten sposób potraktowałem i dlatego w jakieś takie problemy, kłopoty tutaj malarskie wchodzę i się zagłębiam niepotrzebnie, a powinienem sobie po prostu, o, teraz wezmę, troszeczkę mi się światło tutaj źle odbija i mi się błyszczy ta farba, ale może sobie chyba jakoś z tym poradzę. Biorę teraz czerń i troszeczkę ją to jakimś tym błękitem, czy jakimś, w tym przypadku jakimś błękitem pruskim, czy to jaki, nie, to jest morski, ten taki bardzo ciemny błękit. I sobie go tam łamię i będę malował, robił to, co mówiłem na poprzednich nagraniach, w poprzednim odcinku, że ten kolor i kontur buduje tę przestrzeń w obrazie. I teraz postaram się i pewnie w niejednym miejscu ten kontur mi po prostu troszeczkę pomoże i będzie takim doradcą tego, jakiego... O, tu widzę od razu, że tu mogłoby być, o i tu na przykład wzmocnię, zrobię coś w rodzaju takiego cienia pod tym ciemnym walorem, taki ciemny walor pod tą czerwienią. O i zupełnie inaczej ta plama będzie wyglądała, tak? Od razu się inaczej to rysuje. Tak samo tutaj gdzieś... Dlatego o tym też już wam kiedyś wspominałem, że tym się różni malarstwo nas, ludzi dorosłych, od malarstwa dzieci. Dziecko nie używa w ten sposób konturu jak... No może, chociaż może się mylę, to też wynika z jakichś moich obserwacji, ale tak zauważyłem, że dziecko nie używa w ten sposób, w ogóle mało używa czerni, no chyba że jakoś tam ma naprawdę, ten jego świat jest, powiedzmy, zaburzony i ten rozwój nie przebiega w sposób należyty, ale czerń jest jakimś rzadkim kolorem w obrazach dzieci. Chociaż też się zdarza, no ale to już nie ogólniając, może jakiś wybitnych. Właśnie się zastanawiam, czy ja tej czerni używałem też, będąc młodym twórcą w wieku przedszkolnym czy szkolnym. Jak to było u mnie? Nie wiem do końca, nie pamiętam. Ale ja chciałem wam powiedzieć właśnie o tym, że teraz, kiedy sobie tak spokojnie, to już niektóre miejsca są grubo nałożyłem farby i teraz tu są takie miejsca, które albo teraz rozetrzeć, jeżeli to się nie podoba i wziąć szmatę i to przetrzeć i wtedy mamy bałagan na tej płótnie, albo po prostu zostawić już, przyjąć to, że ten obraz będzie fakturowy, będzie miał jakąś tam fakturę malarską i tak zostawić. I po dopiero przeschnięciu kontynuować pracę nad tym. No nie wiem, zobaczymy. No, na razie sobie próbuję tutaj pewne jakieś rzeczy tym konturkiem odnaleźć. Tu na pewno to się gdzieś powinno pojawić i to będzie mi fajnie. Zaraz wezmę może szpachli i tu miejsca są takie, że już to w niektórych miejscach to przeschło, dlatego to może być ciekawe. O, i tu coś spróbuję, taki jakiś fajny ślad zostawić pod tą czerwienią, a tej czerwieni dodać. O, i to zieleń. Dobra, troszeczkę widzicie, na jakimś fragmencie zostawiłem ten, zrobiłem to tym konturowym tym pędzeleczkiem drobnym. Teraz wezmę taką zieleń, o, zieleń chromową, troszeczkę takiej jakiejś zieleń tej ciemnej, ona się nazywa, ja ją tutaj mam, to była ta zieleń, ona się nazywa zieleń ciemna, numer 15 i zieleń chromowa numer 17. Tych dwóch zieleni teraz tu użyję, troszeczkę jej rozbielę, bo chcę tutaj coś złamać ten troszeczkę może żółtej, cytrynowej. Słuchajcie, próbujcie na palecie mieszać kolory w ten sposób, żeby wyznaczycie sobie jakiś, wymyślicie sobie jakiś kolor, który chcecie tu położyć i próbujcie sobie po prostu dodajcie, to z czasem przyjdzie, wraz z doświadczeniem wiele prób pewnie podejmiecie i żeby później już być pewnym tych swoich decyzji. O, on będzie cieplejszy, chciałem coś takiego, taki cieplejszy zielony. Nie wiem, czy nie jest jeszcze ta faza na położenie tego koloru zbyt wczesna, bo jest tutaj jeszcze mokre to pod spodem, ale o to mi chodziło. O. I ta zieleń taka ciepła, taka tej chromowej zieleni rozbielonej z tym pomarańczowym, który też jeszcze dodam do tego no, bieli i tam go jakoś tam wysmakuję, wyszukam i wtedy będzie zupełnie to inaczej wyglądało, inny będzie ten efekt. O, teraz troszeczkę sobie ociepliłem taką żółcią i troszeczkę jeszcze bieli. I taki rozbielony, ocieplony kolor zrobiłem. O, i tutaj też fakturowo położę na tym O, niech to... No i tu gdzieś ten wyszedł ten kolor spod tego. A jeszcze go przedłużę tutaj pod tym pasem. Nie wiem, czy ten nie zrezygnuje w jakimś miejscu, żeby to nie było tylko taki sztywny, sztuczny podział tego tym pasem na... Może kurczę, może coś tu gdzieś wejdzie. O, zobaczymy. Może niekoniecznie to będzie ten pas tak dzielił ten obraz na pół, no bo nie wiem, dlaczego miałby to robić, dlaczego to miałoby tak wyglądać. Zupełnie tą kompozycję może zmienię i odejdę od tego. O, od razu się tutaj lepiej to zrobiło. Tu troszeczkę jeszcze to, żeby tutaj mi się to nie... O, ten fragment może tu zostać. Tu może rozjaśnię to, żeby to... Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, żeby to nie było takie przypadkowe, bo ten podział, żeby nie łamał tej kompozycji tak na pół. Dlatego może to będzie dobre. Wezmę jeszcze teraz ten pędzelek cienki i troszeczkę tam go podrysuję. Te rzeczy, o tutaj te gdzieś. Oczywiście to jeszcze będę tu pracował nad tym, bo ta zieleń, popatrzcie, jak podświadomie mnie zupełnie nie, jak to, w niewymuszony sposób gdzieś wracam znowu do tych moich stałych malarskich penetracji, że tak powiem. Czyli znowu jest przy zieleni się pojawia do kontrastów, no po prostu te kontrasty gdzieś w człowieku tak w tej jego tu działalności na płótnie, w tym malowaniu czy pisaniu obrazów, jak ostatnio powiedziałem, gdzieś tam się pojawiają i już pewnie tego nie uniknę, nie? Że to po prostu się ten kontrast pojawia. Zieleń z czerwienią, tam pomarańczowy zaraz, aha, ten pomarańczowy zrobię. Pomarańczowy z tą, no, z niebieskim właśnie, o, to zestawienie zieleń z czerwienią, <laughs> tu jest jakiś fiolet z żółcią, no po prostu wszystko zmierza do tego, zupełnie o tym nie myślałem, nie planowałem tego, tylko to tak podświadomie człowiek po prostu tym się kieruje, no i tego się nie uwolnimy się od tego. Im pewnie obraz będzie ciekawszy wtedy, kiedy pozbędziemy się takich uwarunkowań umysłu, tak? Że kiedy on nam przestanie tam hałasować i zmuszać nas do takich nawet podświadomie. Dobrze by było właśnie, żeby być, dlatego fajnie być dobrze nastrojonym przy malowaniu, nie myśleć o jakichś tych, bo tam, żeby to nie było, żeby to było fajne, świeże, spontaniczne i żeby w tym była radość, a nie jakaś tam zgryzota, tak? Dlatego powiem wam, przyznam się do takiego mojego tutaj, no po prostu przyznam się wam do tego, że troszeczkę mi nie było, między innymi też dlatego, że tam w życiu moim tutaj i nie wiem, może dla niektórych z was to się teraz wyda, może nie powinienem tak się zwierzać tutaj na kanale z takich rzeczy, no bo jednak jestem Dla was nie powinienem być osobą, która... No ale w tej prawdziwości chyba to jest i takiej autentyczności powinno to być. Powinienem być szczery do bólu i w tym być prawdziwy, a nie pozować na kogoś, kim nie jestem. No po prostu dlatego mnie przez jakiś krótki czas nie było z wami, ale teraz już to nadrobię z nawiązką, bo troszeczkę tam było różnych takich zawirowań i chorobowych, i w rodzinie, i tak. Ale dobra, już wracając do malowania, popatrzcie. Coś fajnego, dwie plamy i już tu dwa walory. Różnicuje to w natężeniu tego pomarańczowego. Tu jakieś ciemne, jakiś był podział jeszcze na te moje kratki. Zupełnie ten obraz nabiera tu innego charakteru. Już tu się coś ciekawego dzieje. Teraz czerwieni jeszcze dodam. Ta czerwień pod tą zielenią, taką ognistą. Gdzieś tutaj, o, ciemna, czekajcie, taka, tak, może być taka czerwień. I ona się tu, popatrzcie, popatrzcie, co się dzieje, popatrzcie, co to się z tym kolorem robi, jak to się fajnie tutaj poukładało i o, rewelacja. On powinien się tutaj znaleźć, jak już idąc tym tropem, to powinien się znaleźć tutaj. Bardzo niebezpieczne zestawienie niebieskiego z czerwonym. To jest bardzo, to jest taki kontrast niechciany, taki, którego, no, rzadko się ubieramy na przykład w tym zestawieniu. To jest bardzo, bardzo, to musi być bardzo wysmakowane. Ten niebieski jest za bardzo agresywny i czerwony i robi się bardzo nieciekawy ten. On musi być, albo musi być niebieski bardziej rozbielony, bardziej taki nastonowany, albo czerwień. Tylko znowu czerwień pójdzie w róż, a róż z niebieskim to jest też już, to już jest zabójcze, to już to jest taka po prostu, <laughs> jakby się chciał powiedzieć, wiocha malarska. No ale nie, no, nie, no przepraszam za takie określenie, ale no po prostu tak to jest. W tych rozważaniach barwnych, kolorystycznych też można znaleźć takie określenia i tak się tam zagłębiać, żeby to no i odnajdywać takie właśnie smaki, no, porównania, tak? I tu jeszcze niejednokrotnie będę wam pewnie pokazywał, jakie tutaj rzeczy się... No i teraz jeszcze <laughs> potwierdzam to tym niebieskim z tym, ale postaram się z tego wybrnąć i znaleźć coś fajnego no bo bardzo, popatrzcie, jakie to jest zestawienie, no niesamowite. Z tym to się... Tu bardzo fajny powinien być ten element. Ale nie, ten obraz będzie naprawdę fajny, będzie rewelacyjny ten obrazek. Już to widzę, że poprowadzę go, już wiem, w jakim kierunku to pójdzie. Jest jeszcze przy nim trochę pracy, nie tak jak ten poprzedni, który namalowałem przez 3 posiedzenia i tam jeszcze jeden zrobię odcinek, którym wam pokażę, jak go skończę. No ale ten też będzie fajny, po prostu tak to jest. Słuchajcie, teraz biorę zieleń. Tą zieleń, jest ta zieleń.
Ftalo. I tutaj te rejony, tutaj nie wiem, czy nie przesadzę z kolorem, bo tu jest zielony taki rozbielony, tu jest ten pomarańczowy, tu już był bardzo fajny fragment obrazu. Tutaj już fajnie się przenika z tą czerwienią, tutaj też kontrastowo. Nie wiem, ten niebieski to jeszcze dopracuję, bo on albo czerwień osłabię, a ten niebieski zostawię w tym... Nie, coś trzeba zrobić z tym niebieskim, bo on tutaj się strasznie gryzie z tą czerwienią. A teraz chcę popracować z tą zielenią i jeszcze zrobić... Słuchajcie, gdzie tu mam biel? Gdzie ja mam biel? Jest biel. I do tej dodać tutaj jakiejś przestrzeni do tej zieleni. Trochę bieli tutaj i tu jeszcze będzie ten też żółtego. Zawsze tej bieli na paletę wyciskajcie więcej. Słuchajcie, a jeszcze chcę przy okazji, tu będę malował, a tutaj taki jeden z tematów. Na przykład, kto to napisał mi, jestem studentką Akademii Muzycznej, tu, cały ten. Chodziło o to, tu się, kto to się podpisał. No nie widzę, kto mi się to podpisał, ale jednym z dziewczyna, ale nie pamiętam, no nie zapisałem. Czy studia plastyczne są potrzebne? <laughs> I to jest dobre pytanie i pewnie odpowiedź od razu się naciska, nasuwa. Od razu się nasuwa odpowiedź bez, że tak powiem, oczywista, tak? No nie są potrzebne, wiadomo, że nie są potrzebne. I w historii sztuki, w historii malarstwa są ludzie, którzy w życiu nie uczęszczali do żadnych szkół malarskich, a są, że tak powiem, wybitnymi postaciami w historii sztuki i malarstwa. Natomiast są też tacy, którzy no po prostu gdzieś tam... Ale głównie chodziło tutaj tej koleżance o to, że zupełnie zajmuje się czym innym, on tam chodzi, gra na instrumencie, zajmuje się zupełnie, czy raczej w tym zaznaczeniu, czy są potrzebne, czy osoby, które na przykład, ja byłem taką osobą, która na przykład chodziła do liceum sztuk plastycznych, tak, czyli już na poziomie szkoły średniej, oczywiście od dziecka tam, od przedszkola malowałem, rysowałem, ale już na poziomie, już to jeszcze opowiadałem wam o tym, że tam miałem być technikiem, mechanikiem obróbki skrawaniem i tam już miałem te papiery złożone do szkoły, do technikum mechanicznego, ale gdzieś tam za namową już nieżyjącej mojej kuzynki Ewy okazało się, że ona mnie tam sprowokowała, powiedziała: Adam, no ty, taka uzdolniona osoba, zdobywca laurów na różnych tam olimpiadach plastycznych, kto jak nie ty powinien być uczniem takiego liceum. No i tam złożyłem te papiery szybciutko, tam jakoś mi się udało, się dostałem, zdałem ten egzamin. Ach, za ostro. Ja tu gadu, gadu, a tutaj mi się tutaj dziwne rzeczy robią. No i słuchajcie, no i tak to właśnie wyglądało, że po prostu Uczęszczałem do liceum sztuk plastycznych, do liceum plastycznego, tak? Natomiast znam też takie osoby później na uczelni, które poznałem, które nie uczęszczały i równie dobrze sobie radziły, także to nie ma reguły na to. Natomiast no co mam powiedzieć, no trzeba po prostu, każdy z nas, no, jeżeli na przykład nie chodziłaś, nie chodziłeś do liceum plastycznego, to nie dyskredytuje cię na egzaminie, nie świadczy o tym, że tego egzaminu nie zdasz na wyższą uczelnię plastyczną i tak dalej, jeżeli chcesz się w tym kierunku kształcić, jeżeli te twoje drogi, tam twój pomysł na to studiowanie właśnie chciałbyś spróbować się w tym, na takiej uczelni. Trzeba próbować, trzeba dążyć. Ja też za pierwszym razem się nie dostałem, chociaż nawet byłem ten, no wiadomo, to są bardzo oblegane kierunki, bardzo elitarne, że tak powiem, tak, no bo to jakoś tam, nie wiem dlaczego tak jest, ale te kierunki artystyczne są po prostu, chociaż tych szkół jest teraz coraz więcej, różnego profilu, różnej maści i nie tylko Akademii Sztuk Pięknych i tak dalej. Kiedyś to w ogóle były tylko dwie Akademie Sztuk Pięknych w Polsce, to były, kurczę, już tu pobrudziłem, to była Akademia Krakowska, czyli Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie i Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie. Teraz Akademii Sztuk Pięknych to, aha, i były poza tym te wszystkie inne pozostałe wyższe uczelnie plastyczne w tych dużych miastach wojewódzkich, czy tam, no tych większych tych miastach, jak Poznań, Wrocław, czy tam, nie wiem, co tam jeszcze, Łódź, to były wyższe szkoły sztuk plastycznych. No ja po prostu nawet wam się tutaj nie będę tutaj chwalił tym, ile lat studiowałem, ale o, widzicie, jak teraz buduję tym kolorem sobie przestrzeń, jak sobie tutaj dodaję różnych walorów w tych kolorach, tak będę sobie to prowadził. Mam ustalone te kolory główne, jakoś tam zaznaczone. Gdzieś to jeszcze jest mokre, ale popatrzcie, co tu się dzieje. Tu już ten obraz w tej części, tutaj się robi naprawdę ciekawy. Gdyby tak wyciąć taki fragment, to już by było jeszcze tutaj ten płaski niebieski, zaraz go też poprawię, to już by było zupełnie fajne, fajne malowanie. Fajny obraz na tym fragmencie. Także wracając do tematu, no to jest rzecz indywidualna, ale wiadomo, w liceum plastycznym takie osoby mają, dlatego warto jest, i tu rada dla tych osób, które chcą zdawać do szkół artystycznych, na akademię, czy tam na inne szkoły artystyczne tego rodzaju, żeby może nie nadrobić straconego czasu, bo nie ma czegoś takiego, jak, bo ktoś, kto nawet nie uczęszczał do szkoły plastycznej, może mieć większe zdolności, jakiś tam większy zasób doświadczenia nawet w malowaniu niż taka osoba, która do takiej szkoły uczęszczała. Dlatego no po prostu nie ma tutaj reguł. Nie wiem, czy to nie zrobiła się jakaś teraz taka dziwna rzecz z tym.
No, będę musiał wziąć ten konturowy pędzelek i jeszcze to poprawić. Także, aha, no nie macie i możecie nawet mieć większą świeżość, jakąś łatwość w malowaniu niż osoby, które bo mogą wejść, wpaść w jakiś taki, nie wiem, szkoła taka jeszcze nikogo nie oceniając, nie krytykując, ale niejednokrotnie może być tak, że w takim liceum sztuk plastycznych, czy tam w liceum plastycznym człowiek nabiera jakiś manier i może in minus, tak? I może tam po prostu w zderzeniu później z oczekiwaniami na takiej uczelni to może być ten. Chociaż no nie jak to jest w tym czasie, kiedy muszę się temu przyjrzeć. Natomiast to właśnie w ten sposób wygląda, że na takich uczelniach nie decyduje o tym, po prostu w żaden sposób nie decyduje to, czy ktoś chodzi do liceum plastycznego, czy nie. No po prostu tak to jest, że o tym decydują inne względy, czy umiejętności, tak? Na pewno warto by było gdzieś skorzystać z jakichś kursów, z jakichś tych, oglądać Adama Razika na YouTube, <laughs> napisać do mnie, jeżeli macie takie oczekiwania, że na przykład ktoś planuje. Jestem w stanie nawet, jeżeli to jest we Wrocławiu, to na pewno możemy się spotykać i mogę wam takiej bezpłatnej lekcji udzielić, jakichś, znaczy lekcji w sensie takim, że spojrzeć na wasze prace, podpowiedzieć, co należałoby zrobić, żeby... Oczywiście nie gwarantuję, znaczy powinienem powiedzieć, że gwarantuję, no bo chociaż no nie ma gwarancji, tak? To zależy wszystko od jakichś tam okoliczności. Słuchajcie, będę kończył, bo się czas kończy. Zapraszam was na mój kanał, zaraz o tym temacie jeszcze będę mówił na kolejnych nagraniach. A was zapraszam bardzo gorąco do oglądania mojego kanału i do odwiedzenia, subskrybowania.